Tadeusz Rydzyk jest jednym z najbardziej znanych i najmniej lubianych duchownych w kraju. Niechęć Polaków zawdzięcza bliskim kontaktom z politykami i to głównie z jednej opcji politycznej. Teraz redemptorysta zbiera owoce swoich koneksji i rozpoczyna budowę ciepłowni przy współpracy z P G E. Tadeusz Rydzyk słynie ze swoich sympatii i antypatii politycznych. Właśnie ogłosił budowę ciepłowni w Toruniu, która zostanie partnerem P G E. Dla wielu osób fakt, iż duchowny wchodzi we współpracę z państwową spółką jest oburzający. Zobacz film na ten temat. Tadeusz Rydzyk już nawet się nie kryje. Redemptorysta, dzieląc się radością, wspominał historię swojej inwestycji. Nie krył się już nawet z tym, jaki wpływ na jej sukces miała zmiana władzy. Pozwolił sobie w przemówieniu wspomnieć samego Donalda Tuska. Podzielmy się radością. Po wielkich bólach, bo przecież Tusk wstrzymał nam dotacje, udało się, powiedział Rydzyk na antenie swojej telewizji. Do rozpoczęcia inwestycji doszło dzięki podjętej przez P G E w dwa tysiące siedemnastym roku decyzji. Przejęła ona wówczas francuskie spółki E D F, posiadające toruńskie sieci ciepłownicze. To była taka blokada przez kolejne lata, dlatego że poprzedni właściciel sieci ciepłowniczej w Toruniu, czyli firma francuska E D F, robiła wszystko, żeby nie odebrać tego ciepła. My pewnie byśmy byli gotowi tę ciepłownię zrealizować wcześniej. Natomiast nie mogliśmy uzyskać zgody od tej firmy francuskiej na odbiór ciepła. Po tylu latach się udało. Ciepłownia zaczyna się budować, tłumaczyła dyrektor finansowa Fundacji Tadeusza Rydzyka, Lux Caritatis.
Wytworzona dzięki ciepłowni energia ogrzać może nawet dwadzieścia procent domów w Toruniu. W tym również budynki należące do Imperium Rydzyka, Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i Święty Jana Pawła drugiego, uczeni i powstającego Muzeum Pamięci Tożsamość.